fifty-one-year-old John Lang was found barricaded inside his burning home with stab wounds back in January. He later died at a hospital.
Address of your emergency.
Hi, um, I'm at the corner of Pleasant Hill and John Young Parkway. I'm in a Walgreens parking lot.
After rejecting a plea deal, the man who was once among the highest-ranking officers in the Fresno Police Department is now headed to prison.
Yancey Anthony patrols with two extra sets of eyes. Cameras mounted on his cruiser's trunk scan and photograph the license tags of passing cars.
We are John Lang. Operation Fresno two thousand eighteen commenced. We are anonymous. Expect us.
Witajcie. Ja jestem Mikołaj i dzisiaj omówię dla Was jedną z najbardziej kontrowersyjnych spraw, o jakich czytałem. Często zdarza się tak, że wyjaśnienie okoliczności śmierci dla jednych jest proste i oczywiste, dla drugich jest to jednak bardziej skomplikowana kwestia. Przykładem może być śmierć Kurta Cobaina, czy nawet i z naszego polskiego podwórka sprawa Andrzeja Leppera. Tak jest i w przypadku tego filmu, ponieważ John Lang to bardzo enigmatyczna osoba. Był to aktywista społeczny ujawniający korupcję policji z Fresno, który zginął w wyjątkowo dziwnych okolicznościach. Rzadko o to proszę, ale według statystyk większość z Was nie subskrybuje tego kanału, a filmy pojawiają się w miarę systematycznie, więc aby niczego nie przegapić i być na bieżąco, zachęcam do kliknięcia przycisku subskrybuj pod filmem, dzięki czemu jak coś wrzucę, od razu dostaniecie powiadomienie. Pomoże to nie tylko mi w rozwoju kanału, ale również i wy będziecie na bieżąco z materiałami. Jeżeli chcesz wesprzeć moją pracę, zapraszam również na mojego Patronite, aby mieć dostęp do dodatkowych informacji, sneak peeków i innych benefitów, między innymi zostanie uhonorowanym pod koniec odcinka. Zapraszam również na mojego Instagrama, gdzie wrzucam zdjęcia i możecie mieć tam ze mną swobodny kontakt. Wszystkie linki znajdują się w opisie. A teraz przechodzimy do wyjątkowo tajemniczej sprawy, będącej dla wielu dowodem na spisek i konspirację władzy. Przedstawiam wam historię Johna Langa. Policja w mieście Fresno w stanie Kalifornia od wielu lat nie ma dobrej reputacji. Od momentu nadania Fresno statusu miasta w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku było ono znane jako miasto bez ograniczeń. Podobnie jak dziś, ówcześni decydenci twierdzili, że biznes we Fresno musi być wolny od regulacji, aby prosperować. Departament Policji Fresno od samego początku przymykał oczy na nielegalne działania, aby mieć z tego przeróżne korzyści. W czasach prohibicji Fresno było jednym z miast, w których biznes alkoholowy świetnie się rozwijał. Ray Wallace, szef policji we Fresno w latach trzydziestych dwudziestego wieku, kontrolował hazard i prostytucję, a jego następca Hank Morton kontynuował te działania, dodatkowo angażując się w korupcję polityczną w mieście. Historia tego miasta od dawna opiera się raczej na łamaniu prawa niż na jego egzekwowaniu. Do tego miasta przeprowadził się John Paul Lang, mężczyzna urodzony w Ohio w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Pracował w sklepie Payless Brakes and Tires, sprzedając opony i sprzęt motoryzacyjny. Miał żonę, Almę Lusberg, z którą miał również córkę, Emę. Alma wniosła o rozwód w dwa tysiące jedenastym roku. Nie wiadomo dlaczego, ale istnieje duże prawdopodobieństwo, że to problemy w małżeństwie skłoniły Johna do przeprowadzki do innego miasta. W internecie nie ma ani jednego jego zdjęcia, co jest dość dziwne w dzisiejszych czasach, gdy niemal każdy upublicznia swój wizerunek. Na swoim Facebooku używał przerobionego zdjęcia Stevena Colberta, gospodarza The Late Show, w masce Anonymous. John w internecie był znany przede wszystkim ze swojego społecznego aktywizmu przeciw policji. Na stronach takich jak Fresno Bee, lokalnej gazety tego miasta, opisywał przypadki korupcji w mieście. Na swojej własnej stronie przytoczył pewną sytuację. Moja sytuacja rozpoczęła się w dwa tysiące dziewiątym roku. Miałem problemy w małżeństwie. Wtedy dostałem mandat dwie przecznice od Home Depot na West Shore we Fresno, gdzie właśnie byłem. Później dowiedziałem się, że stróże prawa z Fresno mieli zwyczaj skanowania tablic rejestracyjnych na prywatnych parkingach. Następnie zatrzymują niczego nie podejrzewających kierowców przecznicę lub dwie od wspomnianych parkingów. Miało to na celu optymalizację przychodów z mandatów przy bardzo minimalnych kosztach. W ten wątpliwy moralnie sposób organy ścigania we Fresno wygenerowały miliony dolarów przychodu. John wydaje się być bardzo inteligentną, spostrzegawczą osobą. Sytuację opisuje sensownie i przejrzyście i nie brzmi to jak wyznania kompletnego paranoika. Dla Polaków takie praktyki nie są niczym nowym, podobnie jak zapewne dla mieszkańców Fresno, jednak świadomość ich istnienia nie zmienia faktu, że są nielegalne. Gdy John zaczął opisywać przypadki nielegalnych działań policji we Fresno, zauważył, że jest śledzony. Według niego Jody Murray, pracownik Fresno Bee, udostępniał logi i adresy I P ze strony sierżantowi policji Jaredowi McCormickowi, by namierzać osoby działające w internecie na szkodę policji i zrywać ich anonimowość. Od tego momentu John czuł policyjną presję za każdym razem, gdy opuszczał dom. Aby nie wyjść na paranoika i potwierdzić swoje obawy, zamontował kamerę pod dachem i publikował na YouTube nagrania dokumentujące policyjny stalking. W internecie krąży mit, jakoby John był byłym żołnierzem Marines, co prawdopodobnie wynika z nazwy jego kanału na YouTube oraz założonej przez niego firmy John's Marine Service. Na jego kanale mamy dostępnych siedemnaście filmów i przyjrzymy się im bliżej. Na pierwszym filmie możemy zauważyć srebrny samochód Ford Crew Cab, który zatrzymuje się niedaleko domu Johna. Po kilku minutach możemy zobaczyć go ponownie. Z opisu filmu wynika, że jest to samochód należący do personelu szeryfa, a John twierdzi, że pięć minut po incydencie z podjeżdżającym autem otrzymał rozłączone połączenie telefoniczne z numeru członka biura szeryfa Fresno. Ciężko o tym filmie coś więcej powiedzieć. Mógł to być zwykły przypadek, lecz jeżeli to, co opisał John, było prawdą, wydarzenie to jest bardziej podejrzane. Na drugim nagraniu możemy rzekomo zauważyć oswajanie psów, aby policja mogła bez problemu dostać się do mieszkania Johna pod jego nieobecność. Osobiście tej teorii nie kupuję, ponieważ wygląda to jak zwykła interakcja mieszkańca, który wieczorem wyszedł ze swoim psem. Trzeci film pokazuje, jak z nagrania monitoringu zniknęło dwadzieścia minut materiału, co według Johna oznaczało atak hakerski. Wytłumaczenie może być jednak znacznie prostsze. Zwyczajny problem w funkcjonowaniu kamery, choć nie jest częsty, czasami się zdarza. Kolejny film pokazuje nam już jednak trochę więcej. Możemy zauważyć podjeżdżającego vana, w którym osoba nagrywa bezpośrednio jego dom dziwną kamerą. John opisał film tak, jakby osoby wykorzystywały kamerę termowizyjną, co nie jest prawdą. Kamery termowizyjne wyglądają zupełnie inaczej, a sprzęt na nagraniu jest najprawdopodobniej kamerą filmową na gimbalu D J I Ronin. Ludzie zajmujący się filmami czasami podjeżdżają i robią na szybko ujęcie, aby mieć materiał, nie bawiąc się w zezwolenia i procedury prawne, a akurat Fresno jest miejscem, w którym sporo osób para się kręceniem filmów. Jest to jednak dziwne, że kamera nagrywa bezpośrednio jego dom i myślę, że każdy z nas, widząc coś takiego, byłby mocno zaniepokojony. Zwłaszcza nie mając świadomości o tym, czym jest taka ogromna kamera, więc ciężko dziwić się reakcji Johna. Piąty film przedstawia mężczyznę, który podchodzi pod bramę, aby następnie cofnąć się do auta. Według Johna wysyłał on wiadomości do policji, powiadamiając ich o jego obecności w domu. Choć taka narracja pasuje do tego, co widzimy na nagraniu, to mimo wszystko musimy pamiętać o znacznie prostszych wytłumaczeniach. W tym momencie John postanowił zgłosić stalking do Departamentu Spraw Wewnętrznych Policji Fresno, ponieważ czuł, że policja go śledzi i podsłuchuje jego telefon, gdyż za każdym razem wiedzą dokładnie, gdzie się znajduje. Niecałe dwa tygodnie później pod domem Johna Langa można było ujrzeć niecodzienny widok. Według niego policja pojawiła się pod jego domem i ustawiła się niczym gang, aby go nastraszyć. Mężczyźni stali, rozmawiali ze sobą, a po pięciu minutach odjechali. Dokładnie tydzień później ktoś próbował włamać się do auta Johna. Wrzucił nagranie i prosił o pomoc w identyfikacji włamywacza, jeśli ktokolwiek go rozpoznał.
Na następnym filmie widzimy, jak podjeżdża pod dom Eli Rodriguez, pracownik szeryfa Fresno. Rzekomo miał on być powiązany z zaplanowanym oszustwem. Według Johna, Eli zostawił u niego skuter śnieżny do naprawy. Następnie klient miał włamać się z sąsiadem Johna, aby podrzucić mu fałszywe naklejki emisji spalin, a następnie aresztować Johna za ich używanie. W opisie filmu dodał: Eli Rodriguez jest jednym z głównych uczestników spisku organów ścigania Fresno, którego celem było wejście na moją posesję i podłożenie fałszywych dowodów podczas mojej nieobecności w domu. Kolejny film pokazuje, jak wielu policjantów przyjechało, aby aresztować jednego nieuzbrojonego mężczyznę. Jak zauważyli niektórzy w komentarzach, policjanci wychodzący z domu naprzeciwko patrzą prosto w kamerę Johna. A przynajmniej tak to wygląda w niskiej rozdzielczości. John dodał w opisie: Ilu policjantów z Fresno potrzeba, aby aresztować jednego faceta z pluszowym misiem? Policjanci z Fresno są tak znudzeni, a biznes jest tak powolny, że bardzo często od dziesięciu do piętnastu policjantów z Fresno pojawia się na wezwaniach takich jak to. Czy to dlatego burmistrz Swearengin, komendant Dyer i Jackie Parks chcą stale zwiększać budżet policji we Fresno? Fałszywa narracja, że Fresno potrzebuje więcej policjantów, jest po prostu zmyśleniem i fantazją. Kolejny film jest powiązany z historią, którą John opisał na swojej stronie jody murray kropka com. Pewnego dnia jednemu z pracowników w pracy skradziono telefon. John twierdzi, że inny pracownik, będący informatorem policji, ukradł ten telefon, aby następnie przekazać go szeryfowi i wrobić Johna w kradzież. Miałoby to dać policji podstawy do aresztowania i, cytując Johna, uciszenia na bardzo, bardzo długo. Film przedstawia, jak dwa radiowozy jadą ulicą, a następnie jeden z policjantów podjeżdża niedaleko domu Johna, goniąc mężczyznę na rowerze, co według Johna wydaje się dziwne. Żaden policjant nie próbowałby gonić rowerzysty pieszo, mając do dyspozycji samochód. Zbiega się to także w czasie z momentem, kiedy John wyjeżdżał do pracy. Ciężko jest na ten temat coś więcej powiedzieć. Z jednej strony wszystko ma sens, przedstawiając taką wersję wydarzeń, z drugiej strony brzmi to jak naciągany spisek z głowy paranoika. Następne nagranie przedstawia dziwne zachowanie sąsiadów i Johna. Opis całej sytuacji znajduje się pod filmem. Około godziny dwudziestej trzydzieści dnia jedenastego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku George i Maxine Ramirez, moi sąsiedzi, zaprosili mnie do swojego domu. Po około półtorej godziny niespodziewanie poczułem się nieswojo. Szybko wstałem z kanapy i powiedziałem, że muszę wyjść, bo chyba zgubiłem portfel. Gdy szedłem w stronę drzwi, Maxine natychmiast zablokowała mi drogę, podnosząc ręce i mówiąc: nie możesz wyjść, po prostu usiądź. Odpowiedziałem: Maxine, proszę, nie blokuj mnie. Przechodząc obok Maxine w kierunku drzwi, Maxine krzyknęła George! W tym momencie zadziałała moja reakcja: walcz albo uciekaj. Gdy próbowałem wyjść przez furtkę na podwórzu, George, który usłyszał wołanie Maxine, ruszył w stronę furtki. Na nagraniu wyraźnie widać, jak próbuje znaleźć sposób, by przeskoczyć przez płot i wrócić na swoją posesję, podczas gdy George, większy mężczyzna i weteran wojenny, blokuje mi dostęp do furtki. Udawał, że otwiera furtkę, ale w rzeczywistości uniemożliwiał mi opuszczenie jego posesji. W końcu znalazłem bezpieczne wyjście i przeskoczyłem przez płot po lewej stronie furtki. George szybko przeszedł przez furtkę i zaczął mnie uporczywie śledzić. Gdy w końcu mogłem dostać się na swoją posesję i odblokować bramę wjazdową, George i Maxine tłoczyli się nade mną. Powtarzałem, żeby się cofnęli i dali mi cholerną przestrzeń. Nie cofnęli się i cały czas nalegali, żebym wrócił do ich domu. Aby się od nich uwolnić, przeszedłem do małej furtki w moim ogrodzie, gdzie George dalej mnie śledził. George głośno i wielokrotnie wykrzykiwał moje imię, co wówczas wydawało mi się bezcelowe, ale było bardzo niepokojące. Później zdałem sobie sprawę, że George próbował sygnalizować współpracownikowi lub wspólnikowi z policji Fresno lub biura szeryfa, który nielegalnie wszedł do mojego domu. Zadaniem George'a i Maxine było jak najdłuższe zatrzymanie mnie na swojej posesji. Żadne inne wyjaśnienie nie wydawało się prawdopodobne. Później odkryłem, że zamek w moich drzwiach, moja drukarka i dwa komputery zostały wyraźnie naruszone. Wierzę, że jednym ze sprawców, którzy weszli do mojego domu, był Eli Rodriguez, prawdopodobnie fałszywe nazwisko, pracownik biura szeryfa Fresno, współpracujący z Ramirezami, aby nielegalnie wejść na moją posesję. Chociaż nazwisko Rodriguez może być fałszywe, jego numer telefonu jest prawidłowy. To ten sam człowiek, który miesiąc wcześniej zostawił silnik przy moim warsztacie z zamiarem wrobienia mnie w opisane wcześniej oszustwo z fałszywymi naklejkami. Opis filmu zgadza się z tym, co widzimy na nagraniu. Szkoda, że nie możemy usłyszeć ich rozmowy, ponieważ to mogłoby nam powiedzieć znacznie więcej. Następny film John opisał następująco. Ten film pokazuje, jak śmieciarki Fresno zatrzymują się na chwilę przed moim domem, mimo że dziś rano nie wystawiałem pojemników na śmieci. Zdarzenie to poprzedziły dwa oznakowane radiowozy policji Fresno. Uważam, że ciężarówka zatrzymała się przed moim domem, aby wygenerować sygnał G P S sugerujący, że śmieciarki Fresno odebrały dziś śmieci spod mojego domu. Dlaczego? Ponieważ policja Fresno planowała podrzucić w moje kosze na śmieci skradzione przedmioty z torebki mojej byłej żony. Dlaczego jest to istotne?
Kiedy moja była żona zadzwoniła do mnie piątego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, mówiąc, że jej torebka została skradziona z pojazdu, podczas rozmowy powiedziała, że zamierza sprawdzić, czy jakieś przedmioty z torebki nie znajdują się w koszach na śmieci jej sąsiadów. Nawet powiedziałem, to dobry pomysł. Policja musiała to wiedzieć, ponieważ od dawna podkreślam, że podsłuchują nasze rozmowy telefoniczne, co jest dobrze udokumentowane. Policja planowała rozprowadzić skradzione przedmioty z torebki mojej byłej żony, a następnie twierdzić, że znaleźli je w moich koszach na śmieci, aby po raz kolejny dokonać fałszywego aresztowania. Wyraźnie widać, że moje kosze na śmieci nie są wystawione, a jednak ta śmieciarka zachowuje się, jakby odbierała śmieci. Policja nieustannie próbuje mnie wrobić i zniszczyć. John zgłosił swoje podejrzenia do F B I, a kilka dni później wrzucił film, na którym możemy zauważyć rządowy samochód. Według listy oznaczeń tablic rejestracyjnych G oznacza government, czyli rząd, czterdzieści jeden typ pojazdu, a P na końcu oznacza Postal Service, czyli pocztę. Możliwe, że komuś w okolicy skradziono przesyłkę bądź listy, ale jak na tak krótki czas, tyle policyjnej, rządowej i podejrzanej aktywności na tym skromnym osiedlu wydaje się być mocno podejrzane. John dodawał również niepokojące posty na swoim Facebooku. Napisał na grupie Corina Hogarda, dziennikarza z Fox nine: Corin, chcesz newsa? Skorumpowani policjanci z Fresno zamierzają mnie zabić w ten weekend. Być może już dziś wieczorem. To nie żart. Proszę, zajmij się moją historią, niezależnie od tego, co się stanie i jaką wersję przedstawią policja i Fresno Bee. Na swojej tablicy napisał: Chciałem tylko dać wam znać. Jeśli coś mi się stanie w ciągu najbliższego dnia lub dwóch, będzie to wynik działań policji Fresno, moich sąsiadów i pracownika z mojej pracy w Payless Brakes and Tires na Blackstone. Ostatni film, który ma największą liczbę wyświetleń i o którym najczęściej dyskutują osoby śledzące tę sprawę, przedstawia vana z firmy zajmującej się czyszczeniem dywanów. Opis w tym filmie nie jest tak obszerny jak zazwyczaj, sprowadza się do kilku zdań. Jeśli jutro zginę lub zostanę znaleziony martwy, zapamiętajcie tego vana. Wydaje mi się, że widziałem, jak dwóch facetów wymykało się bocznymi drzwiami i wchodziło do budynku, kiedy van był zaparkowany w zadaszonym miejscu dzisiaj po południu. Ostatnio sprawiałem miastu Fresno wiele problemów, czego teraz żałuję. Na drzwiach vana widniał napis Guarantee Carpet Cleaning Fresno. Na filmie mężczyzna pali papierosa i patrzy się przez chwilę w kamerę, a następnie zostawia kartkę za bramą sąsiada. Może to moje urojenia, ale mężczyzna przypomina mi bardziej detektywa Ellisa Carvera z The Wire niż pracownika firmy czyszczącej dywany. To, co jest jednak najbardziej zastanawiające, to sama firma. Ludzie badający tę sprawę w internecie początkowo twierdzili, że firma Guarantee Carpet Cleaning nie istnieje. Ich strona internetowa wygląda bardzo skromnie. Na mojego maila z zapytaniem o wycenę wyczyszczenia dwóch poliestrowych dywanów Niestety nie odpisali, a minęły już prawie dwa albo trzy tygodnie, więc nawet nie mogę potwierdzić autentyczności ich biznesu. Na MapQuestie dodane przez nich załączniki to stokowe zdjęcia w bardzo niskiej jakości, a nieliczne opinie są raczej nieprzychylne. Ilość opinii, patrząc na to, jak długo ich firma rzekomo funkcjonuje, wydaje się podejrzana. Dodatkowo sprawdziłem podany adres na Google Maps i wcale nie wygląda to jak siedziba firmy zajmującej się czyszczeniem dywanów, a raczej jak zwykły dom rodzinny. Pomijam już fakt, że w internecie znalazłem kilka adresów i nie wiem, który adres jest głównym. Choć jest to podejrzane i dosyć nienaturalne, trudno mi zweryfikować ich działalność z drugiego końca świata. Tak czy inaczej, jeśli firma faktycznie istnieje, zastanawia fakt, że pomimo tak słabej reputacji, rzekomo nadal funkcjonuje. Możliwe, że doszukuje się zbyt wielu nieścisłości, ale firma Guarantee Carpet Cleaning to dla mnie jeden wielki znak zapytania. Po tym filmie John wrzucił swój ostatni post na Facebooka. Ktoś chce przenocować u mnie dziś wieczorem? Musi być legalnym posiadaczem broni. Myślę, że źli ludzie mogą mnie dziś zaatakować. Raylene napisała: What the fuck? John odpisuje całkowicie poważnie. Są tu jacyś poważni patrioci? Widziałem kilku facetów, jak zakradali się do pustego budynku obok mnie. Ostatnio byłem pod groźbami z powodu mojej aktywności. Tak jak mówiłem, nagranie, na którym mogliśmy zobaczyć Vana, było ostatnim filmem wrzuconym przez Johna Langa. dwudziestego stycznia dwa tysiące szesnastego roku o godzinie piętnastej sąsiedzi zauważyli dym wydostający się z domu Johna. Strażacy nie mogli dostać się do środka, ponieważ główne i boczne drzwi były zabarykadowane. Po sforsowaniu barykady dom był już w płomieniach. Strażacy znaleźli Johna leżącego na podłodze na tyłach domu, krwawiącego. Puls nie był wyczuwalny. Zawieziono go do szpitala, gdzie oficjalnie stwierdzono jego zgon. Wreszcie możemy przejść do najbardziej podejrzanej części tej sprawy, czyli raportu koronera i wszystkich nieścisłości związanych ze stanem ciała Johna. Sposób śmierci określono jako samobójstwo, a przyczynę jako zatrucie dymem i sadzą w wyniku pożaru. Dodatkowo na ciele Johna znaleziono rany kłute od noża. Lewa przednia część klatki piersiowej ma trzy penetrujące rany kłute, które faktycznie przebijają przednią ścianę klatki piersiowej. Na miejscu znaleziono dwa noże, a drugi to typowy nóż do chleba. Co ciekawe, to drugi nóż pasował do ran, co jest wyjątkowo dziwnym wyborem. Mało kto decyduje się na odebranie sobie życia w taki sposób. Jedyna osoba, która przychodzi mi do głowy, to Elliott Smith, muzyk, który podobno zmarł od dwóch własnoręcznie zadanych ran kłutych w klatkę piersiową. To jednak nie wszystko. Na koszulce Johna nie znaleziono żadnych dziur po nożu. Jeśli John sam sobie zadał rany nożem do chleba, dlaczego koszulka pozostała nienaruszona?
Zdjęcie koszulki tylko po to, by wbić sobie nóż i założyć ją później, nie ma sensu. Zastępca koronera Loretta Andrews oznajmiła, że znaleziono nagrania z kamery umiejscowionej w środku domu. Według niej na nagraniu z dziewiętnastego stycznia, dzień przed śmiercią, John pokazywał nóż do kamery, a następnie ją wyłączył. Skoro John miał kamerę w swoim domu, to dlaczego nie wrzucił nagrań ze swojego mieszkania? Mógł w ten sposób udowodnić, że faktycznie ktoś włamywał się do jego domu. Chociaż prawdopodobnie jeżeli ktoś się do niego włamywał, to mógł wyłączyć kamerę lub własnoręcznie usunąć nagrania. To jednak nie koniec. Tony Botti, rzecznik policji we Fresno, publicznie powiedział, że rany kłute były bardzo płytkie, co nie zgadza się z raportem sekcji. Całej tajemnicy dodaje również fakt, że Rory Appleton, dziennikarz Fresno Bee, po odnalezieniu ciała Johna Langa napisał artykuł o tym, że jest to podejrzana śmierć i zawarł w nim wypowiedź porucznika Joe'a Gomeza, który twierdził, że rany kłute znajdowały się na plecach, a nie klatce piersiowej. Nie wgłębiając się w tę sprawę i słysząc pobieżnie o całym spisku, można by pomyśleć, że to po prostu kolejny przypadek śmierci osoby chorej na schizofrenię lub pod wpływem używek. Ciekawe jest jednak to, że mózg Johna był zupełnie normalny, podczas gdy mózg osoby ze schizofrenią charakteryzuje się rozszerzonymi komorami mózgowymi i cienką korą mózgową. Dodatkowo badania toksykologiczne nie wykazały obecności żadnych substancji w organizmie Johna. Porucznik Burke Farah oznajmił, że informacje podane przez Joe'a Gomeza o ranach na plecach to zwykły błąd w śledztwie, który spowodował całe to zamieszanie. Jeżeli policja Fresno jest w tym przypadku niewinna, to muszę stwierdzić, że zrobili dosłownie wszystko, aby wyglądać na winnych. Obecnym prezydentem miasta Fresno jest Jerry Dyer, z którym również wiąże się wiele kontrowersji. Jose Morales przez trzydzieści lat pracował w policji, a w dwa tysiące czwartym roku został zawieszony przez Dyera za domniemane naruszenie polityki departamentu. Mężczyzna udał się do jego domu, aby porozmawiać o przyczynach zawieszenia. To był ostatni moment, kiedy Morales był widziany żywy. Znaleziono go martwego niedaleko domu prezydenta, leżącego twarzą w ziemi obok ciężarówki. Rzekomo sam strzelił sobie w klatkę piersiową. Rodzina mężczyzny do tej pory twierdzi, że za wszystkim stoi prezydent i policja. W tym samym roku, w którym zmarł John, Keith Foster, zastępca policji, został skazany za handel heroiną i marihuaną na cztery lata więzienia. Przedziwne okoliczności śmierci Johna wywołały działania hakerów Anonymous. Ogłosili, że sami rozpoczynają śledztwo i aby dać na to dowód, zaatakowali i wyłączyli stronę internetową miasta Fresno.
Two years later, we have seen no results. This case not only deserves to be solved, but it needs to For the justice of John Lang and all of us. And because no one is doing this, we will do it ourselves.
To jednak niewiele dało, bo wciąż nie wiemy nic więcej. Ludzie tworzą petycje o ponowne wszczęcie śledztwa w tej sprawie. Wiele osób stara się szukać informacji na własną rękę, ale koniec końców wszystko stoi w miejscu. Wnioski możecie wyciągnąć sami. Jeżeli chcecie znać moją teorię, to uważam, że John faktycznie był w jakiś sposób nękany przez policję. Ludzie wokół mówili mu, że jest wariatem i aby pokazać im, że się mylili, zabił się w tak dziwnych okolicznościach, aby zwrócić uwagę na nielegalne działania policji. Tak jak wam pokazywałem, niektóre nagrania wrzucane przez Johna były mocno naciągane i było widać, że popada w paranoję, ale ta paranoja nie brała się z niczego. Mam wrażenie, że policja faktycznie starała się go śledzić i niepokoić, a już i tak zachwiany przez rozwód umysł Johna był na to wyjątkowo podatny i to doprowadziło do tragedii. Jest to dla mnie najsensowniejsze wytłumaczenie. Co w takim razie z Jose Moralesem? Ciężko powiedzieć. Prawda najpewniej leży gdzieś po środku, a jedyne co nam pozostaje, to mieć nadzieję, że w walce pomiędzy nią a kłamstwem kiedyś zwycięży właśnie ona. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dziękuję również patronom i wszystkim widzom za tak pozytywny odbiór moich materiałów. Nie wiem, czy zdążę z kolejnym filmem przed świętami, dlatego już teraz chciałbym życzyć wam wszystkim spokojnych, pełnych ciepła i radości świąt Bożego Narodzenia spędzonych w gronie najbliższych. Oby ten czas był pełen miłości, odpoczynku i niezapomnianych chwil. Trzymajcie się ciepło i do następnego razu. Hej!